Teraz już w nowym miejscu szukamy sarenek. Jest wiosna, jest fajnie. I tam są sarenki, bo dopiero biegła przez pole tu, od mojego auta stąd, przez pole. No nie wiem, nie wiem. Na razie nie widzę jej, Jackuś też. Jackuś zaraz na pewno ją znajdzie. Bo ona tu wbiegła. Jackuś, masz tam sarenkę? Chodź, Jackule, bo ja chcę jeszcze coś pokazać. Te dzikie róże, takie brzozy. Tutaj tropy oczywiście. Aha, no i na pewno dziki są, bo poryte. No i tropy. Sarenek odbicia, kopytki, kopytka wszędzie. No i zaraz pokażę. O, tu taki coś kwitnie, Boże, jak to ładnie wygląda. A pachnie, wow. No, a tu orzech. I pod orzechem też całe zryte dzikami. Orzech też kwitnie już. Będą orzeszki laskowe. No i tutaj trzy brzozy. I ktoś wydobywa soczek. Widzicie? Tak to się wydobywa soczek. Tak do butelek. Ta już pewna jest. No. Dobry ten soczek. Spróbowałam być. Przepraszam. Wybaczcie. Kwiatuszki tu też. Tu też pachnie niesamowicie. Chciałabym mieć taki perfum. Sama wiosna. No i spróbujemy znaleźć sarenkę. Auto stoi tam za polem, ale biegła bardzo blisko. Nie, Jackuś? Czujesz ją. Wiem, że czujesz, bo ja ją widziałam. Tylko ty, ślepota, nie widziałeś. Tylko czujesz, biegasz. No idziemy, zobaczymy, może tam czeka na nas. Zobaczymy. Aha, i mamy suchy chleb w aucie. Zostawimy im trochę. No idź. Idziesz? Wyłaź. No.
Dobra. No. No i tyle. Brzoza też kwitnie. Nie za długo wszystko będzie zielone. Deszczyk krapie.